Odejdź stąd! Czosnek ci nie przeszkadza, tak? Wiedziałam, że przejście na bardziej organiczne środki bezpieczeństwa nie ma sensu.
Musimy go powstrzymać!
Zajmę się tym. W końcu jestem mistrzynią straszenia. Zaraz się mnie przestraszysz i sobie pójdziesz! Będziesz przerażony! O, a, czosnek fuj! Wampiry go nie lubią!
E, macie jakieś pomysły, ziomeczki?
Silny Deuce zmieni go w kamień.
Racja. Już po nim.
Albo chodźmy spać.
Dobry plan, narka. Aaaa! Miś mnie porwał! A! A!
O nie! Już!
A! Ups, przepraszam panią.
E, mój mózg nie wie, jak powstrzymać potwora ze świata ludzi. Clawdeen?
Ufaj instynktowi.
O! Zawsze zastanawiałam się, jak potworny aparat wygląda od środka. Ciekawe. No, nie jest wcale tak źle. Poczekam, aż ktoś zacznie mnie szukać.
Hej, wiesz co? Ta faraonka nie wytrzyma kolejnego roku bez dobrego zdjęcia!
O, widzę, że możemy mieć problem.
O.
Cześć, piękny. Niezły look.
Twoja fotka będzie przez super.
Ugh. A, zmieniłem jej trumnę w głaz. Znowu.
Wiesz, wynalazki nie mają z nami szans.
Hej, Deuce.
Hej, Frankie. Wszystko gra?
Dziś dzień z fotkami. Stresuję się i czuję napięcie. Czy tobie się to zdarza? O, chwila. Ty się nie stresujesz. Ty masz luz.
O, Frankie. Ziomeczek Deuce też często się denerwuje. Ale bycie fajnym nie wywołuje u mnie stresu. Po prostu wiem, kim jestem i już.
Próbowałam mieć ten luz cały dzień, ale wciąż nie wiem, kim jestem.
Trzeba poprawić ci poczucie wartości? Masz.
<gasps> Serio? Fajowo, co?
Trumna Clawdeen! No ile buwęglanu sodu miałam tu dodać? Ach, Clawdeen!
Co?
Wow! Łapy przy sobie, króliczku! Ha, to był tylko sen.
Króliczek? Chyba nie widziałeś we śnie potwornego królika, co nie?
Tak! Kicał we wszystkich moich koszmarach, dlatego jestem wykończony. I to wcale nie wpływ leniucha.
Wow, to dziwne, bo ja też go widziałam.
Ja też. I ten króliko stwór był w dziesięciu procentach słodziaszny, ale w dziewięćdziesięciu złowieszczy.
O nie! To mój nocny lęk i miesza w waszych snach?
Przewidziałem, że posprzątacie przed wyjściem z klasy, kochani!
Twyla?
Już się zmyła?
O, ja cię! Ho, ho, ho. Może i umiem przewidywać przyszłość, lecz nie przewidziałem tego, że tu zostaniesz, Twyla. Ale wyczuwam, że w twoim życiu zdarzy się coś bardzo ważnego.
Zgadza się, panie Ćmowaty. Czeka mnie rytuał przejścia bugi potwora.
No tak, podczas mojej kariery widziałem wiele różnych bugi potworów na ich etapie przemiany. To trochę jak ja, kiedy zmieniałem się z gąsienicy w wielką ćmę w młodości.
Ale ja jeszcze nie jestem gotowa na zmianę w kogoś całkiem innego. Nie lubię zmian.
Hmm, zmienisz się z czasem, ale nie staniesz się kimś innym. Wciąż jestem tamtą gąsienicą, tylko wyrosły mi skrzydła, jak widać. <laughs>
To jest zbyt trudne.
Uh, widzę, że z przyjaciółmi u boku dasz sobie radę z każdym wyzwaniem. Dobrze, idź na kolejne zajęcia, bo inaczej w twojej przyszłości będzie spóźnienie.
Bardzo panu dziękuję.